Kolejna rzecz to są tak zwane ukryte intencje, tak bym to nazwał. Chodzi mi tutaj, że nastawianie ludzi w zespole jednemu przeciwko drugiemu, tak? Przeciwko sobie, jak gdyby, przeciw sobie. I też niestety się z tym spotykałem w trakcie mojej kariery, że lider sam rozsiewał jakieś plotki albo przekręcał fakty i szedł do jednego chłopaka i mówił: ty, bo Józek wczoraj powiedział, że za długo byłeś na przerwie i tak dalej, nie? I celowo wywoływał konflikty po to, żeby skłócić zespół, bo był słabym liderem i zamiast budować jeden zespół, to wolał, żeby ci ludzie byli skłóceni, bo wtedy, tak mi się wydaje, że wtedy na każdego miałby haka i on mógłby wtedy jak gdyby manipulować tymi ludźmi, tak? No niestety prędzej czy później to wychodzi, bo ci ludzie, oni się między sobą w końcu dogadają, tak? Te wszystkie konflikty zostaną prędzej czy później wyjaśnione, no a ty jako lider zostaniesz sam jak palec, bo wszyscy stracą do ciebie zaufanie, nikt nie będzie chciał z tobą rozmawiać, nikt ci nic nigdy już nie powie. No i pytanie, czy tak to powinno wyglądać? Czy tak efektywnie zarządza się zespołem, że